Dzień dobry, zobaczcie, w jakich okolicznościach przyrody dzisiaj Was witam. Siedzę przy mojej pięknej palmie, którą uwielbiam i którą niedawno posadziłam, to znaczy rok temu, i ona rośnie i rośnie i rośnie i robi się naprawdę prześliczna. No taki tutaj mamy klimat akurat, że możemy mieć palmy z tyłu w ogródku, mam jeszcze dwie, takie troszeczkę inne, ale już widziałam taką palmę w Polsce, więc prawdopodobnie w Polsce też jest to możliwe. Mam nadzieję, że słychać mnie dobrze, bo jest dosyć duży wiatr. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was, bo w zasadzie nie miałam nagrywać, ale tak sobie myślę, że fajnie jest być kobietą po 60. Jak wiecie, mam już 65 niedługo, za parę miesięcy. I jest to czas po prostu genialny dla mnie, ponieważ mogę sobie żyć w tej chwili dla siebie, tak jak chcę, tak jak lubię, robić to, co lubię, mieć różne nowe przyjaźnie. Pracuję w takiej firmie, w której oczywiście, że pracuję, bo sobie nie wyobrażam, żeby nie pracować, ale jestem w takiej firmie, która daje mi takie możliwości. Coś tu krzywo widzę, zaraz poprawię, może będzie bardziej prosto, o, może tak, to z daleka jednak trochę widać. Specjalnie siedzę tak nisko, żeby się uziemniać i żeby dotykać rękoma i nogami ziemi i żeby dobrą energię sobie również brać, no, z matki ziemi, że tak powiem. W każdym razie, wiecie co, chciałam Wam powiedzieć, że dużo kobiet w moim wieku właśnie narzeka na to, że nie ma jak dorobić, że ma za małą emeryturę, że chciałyby coś jeszcze w życiu osiągnąć, coś jeszcze w życiu zyskać. Ja jestem w tym szczęśliwym położeniu, że pracuję w takiej firmie, której jak chcę, to pracuję, jak nie chcę, to nie pracuję, ale pomagam ludziom. Mam strasznie dużo w tej chwili zapytań, mam bardzo dużo kontaktów, mam bardzo dużo ludzi, którzy się do mnie zgłaszają i pytają, w jaki sposób wyleczyć się, tak, w jaki sposób można zapobiec chorobom, w jaki sposób można się lepiej poczuć. To jest tak piękne, bo możemy sobie nawzajem pomóc, a przy okazji zawiązują się cudowne znajomości, zawiązują się fantastyczne przyjaźnie. A mało tego, za chwilę, za parę miesięcy jedziemy na wspaniałą wspólną wycieczkę. I wiecie co, ta wycieczka jest dlatego wspaniała, ponieważ jest fundowana przez firmę. Jest to wycieczka na Bahamy. Pierwszy raz na Karaiby dla Europejczyków, jest dla brand partnerów z Europy, jest właśnie fundowana wycieczka na Karaiby. Wszystko jest zapłacone przez firmę, również doloty do Miami. Co musicie mieć? No po prostu Piękne ciuszki sobie wziąć ze sobą, takie letnie, fajne, karaibskie i paszport, no i wizę do Stanów. Ale to jest 5 minut roboty, naprawdę. Ja mam jeszcze z zeszłego roku, więc to naprawdę nie jest trudne. Co jest najważniejsze, że trzeba uzbierać odpowiednią ilość punktów. Po prostu są to punkty, które macie z waszej codziennej pracy. To, co robicie, to jest punktowane. I tym, co robicie na co dzień, po prostu zarabiacie na swoją cudowną wycieczkę, za którą nie musicie płacić absolutnie nic. Więc pomagajmy ludziom, naprawdę, jeśli macie ochotę, jeśli któraś z pań jest w sytuacji, gdzie czuje się samotna, <clears throat> czuje się niedowartościowana, czuje się odrzucona może przez społeczeństwo z powodu wieku, absolutnie napiszcie na dole, poproszę, tam jest zresztą mój e-mail będzie też, jest wrzucony pod filmem. I słuchajcie, naprawdę warto być razem, warto się wspomagać i warto sobie przekazywać tą cudną energię. Zobaczcie, jak jest pięknie. Jestem tak szczęśliwa każdego dnia, że mogę wstać, że mogę coś robić, i że mogę pracować i jeszcze jestem zdrowa, mimo mojej ciężkiej choroby, którą przeszłam, tak? Bo jak przeszłam właśnie moją ciężką chorobę, to dowiedziałam się, jak ważne jest wspomaganie się medycyną informacyjną. Nie mówię, żeby się nie leczyć. Oczywiście, że jesteśmy chorzy, trzeba się leczyć, ale ja stosując medycynę informacyjną, odstawiłam wszystko. Nie muszę nic brać, żadnych leków, nic nie muszę brać. Każdy lek, który brałam, powodował u mnie skutki uboczne. No, nie było to fajne, prawda? Więc za zgodą lekarzy odstawiłam. Powiedzieli, no jeżeli nie musisz, jeżeli badania wykazują, że jesteś okej, jesteś zdrowa, nie masz nic, no to nie, to już nic więcej nie musisz brać, absolutnie. I to było dużo szybciej, niż oni się spodziewali. Po zakończeniu leczenia mojego raka piersi natychmiast zaczęłam stosować, po ostatniej chemii już. Zresztą w trakcie też stosowałam, ale stosowałam takie urządzenie, które się nazywa Healy. A teraz mam i Healy, mam i infopaty, i mam moje plasterki, które uwielbiam, bo je po prostu przyklejam i już. I to cała robota. Przyklejasz i idziesz. Z tyłu mam plasterek na odbudowę komórek macierzystych. Tutaj mam na stany zapalne i na to, żeby być spokojnym, żeby nie wariować i żeby, nie no żartuję, żeby się nie denerwować po prostu, żeby mieć spokój taki życiowy. Co jest ważne, to mi też pomaga w medytacji, to mi też pomaga w braniu cudownej energii właśnie ze wszechświata.
Także siedzę tutaj, aby się z Wami uziemnić, aby Wam pokazać, że to warto naprawdę być w jakiejś społeczności, że to daje bardzo dużo. Właśnie taka społeczność, która pokazuje nam, że przynależymy gdzieś, że jesteśmy ważni, że dla tych ludzi też jesteśmy ważni. A przy okazji liftingujecie sobie skórę, a przy okazji dekolcik jest całkiem niezły. Nie stosuję żadnych masaży, stosuję moje ukochane kremy i wkładam do tych kremów częstotliwości na infopaty, częstotliwości przeciwstarzeniowe, plus do tego Alavida, plasterek i odbudowujący właśnie skórę i tkanki. I słuchajcie, też działający na szyszynkę, także śpię naprawdę jak młody Bóg. Co mi się nie zdarzało, bo ja zawsze w nocy lunatykowałam, to znaczy w cudzysłowie, ale zawsze wstawałam, to toaleta, to coś tam, to woda, to picie, to siusianie, wiecie jak to jest. W tej chwili już tego nie ma, jest to wyeliminowane, bo to mnie rozbudzało i ja potem nie mogłam naprawdę zasnąć. Miałam z tym duże kłopoty. Słuchajcie, słońce to energia. Naprawdę nie bójmy się słońca. Słońce to energia. Nie stosuję żadnych kremów, absolutnie z żadnym SP, cokolwiek, bo to jest też rakotwórczy środek. Słuchajcie, naprawdę. Jeżeli przyklejicie sobie plasterek jeden, taki jeden, który Was chroni właśnie przed szkodliwym działaniem promieni słonecznych, ale równocześnie pozwala Wam wytworzyć witaminę D3. Przecież słońce to witamina D3. Wytwarzamy ją i w to wszyscy wierzymy. Więc dlatego uwierzcie w siłę fototerapii, uwierzcie w siłę tego, że można naprawdę fantastycznie, oczywiście z umiarem, nie można siedzieć na słońcu 5 godzin, tak? I uważać, że ja się nie spalę. To czy masz kremy, czy nie masz kremów, czy jesteś biały, czy brązowy, i tak to jest szkodliwe, bo jest to za długo, po prostu. 20 minut, pół godzinki bez żadnych kremów, to jest spokojnie, możecie siedzieć sobie na słoneczku, brać witaminę D3 i całymi garściami właśnie ze słońca. I to jest cudowne. I też wiele innych cudownych rzeczy, które nam słońce daje. Więc energia słoneczna jest bardzo ważna. Pamiętajcie o tym. Zapraszam. A za chwilkę Was wezmę na spacerek po Thetford. Na pewno zobaczycie wiele fajnych i ciekawych rzeczy. Musiałam się przebrać, bo wiecie co, tak strasznie gorąco, że po prostu myślałam, że się ugotuję.
A poza tym chcę troszeczkę witaminy D3. Więc dlatego idę tutaj, żeby Wam pokazać, jak fajnie się ludzie bawią, naprawdę. Wszyscy wyszli tutaj do naszego parku. To jest taki park, gdzie jest góra. Nie wiem, czy tę górę tam widać w oddali. To jest taka górka, ale jest to pierwsza i w zasadzie jedyna na razie wybudowana ludzkimi rękoma, bez użycia żadnych narzędzi, no ponad 1000 lat temu. Także, <laughs> że to w ogóle przetrwało i że jeszcze jest, to sama się dziwię, ale tak jest napisane. No więc ludzie tu sobie siedzą, bo w Anglii jest tak, że możecie siedzieć w parku, możecie siedzieć na trawie, trawa jest do używania, to nie jest to, że nie wolno wchodzić, tylko można sobie pikniki robić nawet i tutaj nie ma najmniejszego kłopotu, więc nawet jest to mile widziane. Słoneczko nam troszkę zaszło za jakąś chmurkę, ale też nie jest najgorzej. Piękna pogoda, ma być teraz cały tydzień piękny, więc naprawdę się cieszę. No, a za chwilę pokażę Wam inne rzeczy, ale mam nadzieję, że jeszcze wrócimy do tematu. Nie wiem, jak się ustawić, bo jest tak i tak słońce, o, w tej chwili chyba lepiej. W każdym razie nie wiem, jak się... W każdym razie wrócimy jeszcze do tematu kobiet po 50, które chciałyby mieć takie fajne życie. No tak, życie w Thetford kwitnie. Chociaż może tutaj tego nie widać, bo tak nie chcę za bardzo ludzi nagrywać, ale naprawdę, o, widzicie moje palmy? Tutaj one rosną w jakimś takim pojemniku. Zaraz je zobaczę, ale nawet nie wiedziałam, że oni tutaj je posadzili. A to też jakieś młodziaki. No, ale wyglądają naprawdę fajnie, chociaż smutne jest to, że rosną sobie w jakimś takim pojemniku, a nie tak jak u nas. No, ale widać, że zdrowe są. I takie piękne petunie na dole. Fajnie to wygląda, fajnie. Uwielbiam te palmy. No i teraz idę w zasadzie odwrotną ścieżką. Idę nad rzekę. O Jezus, ta moja sunia, która zawsze z tyłu gdzieś daleko za mną. I to mnie strasznie denerwuje, bo w każdej chwili może ją ktoś po prostu odpiąć.
A, tutaj jest, widzicie, Specsavers. To jest mój optyk, do którego chodzę, oczka sobie sprawdzam. Tam jest taka fajna kafejka dalej. No, a my tu idziemy w stronę rzeki. Zaraz Wam pokażę. Tu jest dużo fryzjerów. Tutaj paznokcie. Ci tutaj robią naprawdę duży biznes na tych paznokciach. Niesamowite zupełnie, ile ludzi w kolejce stoi. Niemalże ciężko się zapisać, naprawdę. No i dochodzimy za chwilkę, a tu otworzyli, słuchajcie, wielką siłownię. Naprawdę mnóstwo ludzi chodzi. Nie wiem, czy mnie słychać, bo wiatr wieje. Widzicie po palmach, co się dzieje. O, ale niby mój mikrofon ma być taki, który ma uchronić przed wiatrem, więc zobaczymy. A te palmy też w takich pudełeczkach rosną. I one całą zimę przetrwały. I nikt ich nie zasłania. I zobaczcie, ta jaka jest. Przepiękna jest ta palma. No ta urosła od zeszłego roku. Naprawdę niesamowicie. Ona była taka maleńka, a w tej chwili no chciałabym mieć już taką w ogrodzie, a moja jeszcze taka ciupciulka. Ale myślę, że szybko to się stanie. A tu zobaczcie, jak fajnie, taki mosteczek. I to jest ta nasza rzeka, która w zasadzie już teraz nie płynie, tylko nasza rzeka jest jak jeziorko. Zaraz zobaczycie bliżej. Ale po prostu ta woda w ogóle nie płynie. Widzicie to? Tam jest też taki fitness, mostek, można przejść do parku, ale tam w parku jacyś ludzie urzędują. Widzę, że dyskoteka jakaś wielka. Także no teraz macie gęsi z bliska. Zobaczcie, nawet tu przychodzą jeszcze. O, one uwielbiają to jedzenie, a to się nie powinno, bo to pani daje im zwykły chleb, a to nie jest dobre. No niestety to nie jest dobre dla ptaszków, żeby karmić je chlebem. Ale to są takie ptaszki, które w zasadzie jedzą wszystko i atakują ludzi, zobaczcie. No, kto atakuje chłopca, widzicie? No jest okropne. A tu Suzy. A tu Suzy. Suzy, co tu czujesz? Ptaszki?
Nie wiem, czy to widać, ale zobaczcie, jaka czysta woda. Nie wiem, czy tutaj to widać to dno, ale woda w tej rzece jest po prostu tak czysta. Tu jakaś bransoletka leży, widzicie to? No po prostu wszystko widać i wcale nie jest głęboko, bo jest bardzo niski poziom wody. Poziom wody jest naprawdę niski. Tu płyną jakaś rodzinka. Nawet kaczka wśród nich. <laughs> A to dopiero. Super. Naprawdę fajnie. To jest taka dzika ta przyroda, naprawdę niesamowita. No i tak sobie płyną i wcale się niczym nie przejmują. A prawie idą po dnie, no bo tutaj już to jest, nie wiem, do kolan w tej chwili. Także nawet tutaj na kajaku się chyba nie da płynąć już. Niesamowite. I to jest takie miejsce, gdzie sobie można kawkę wypić, posiedzieć. Nie ma nikogo, ale jak ktoś tam ludzie kupują, ale to jest bardzo fajne miejsce. No, takie, żeby sobie właśnie usiąść, zjeść lodzika, wypić kawusię, pogadać na łonie przyrody. I to tu jest właśnie nad samą rzeką. A tam z tyłu widać młyn, stary młyn. Jest też właśnie tam taka tama. I to kiedyś działało, tutaj kiedyś przypływali po mąkę. Także widzicie, taka historia tego miejsca. No, trochę Wam pokazałam, gdzie mieszkam. Teraz sobie siedzę właśnie w tej kawiarence. Wcinam lody karmelowe. I wiecie co, to są moje ukochane. Salted caramel. I dlaczego je jem? Bo akurat te są robione tutaj na miejscu. No i po prostu wspieramy tutejszą społeczność. Wszyscy się tutaj wspieramy, jest naprawdę fajnie, bo wspieramy swoje własne biznesy. No, lody zjedzone. Zobaczcie, jaka pogoda, niebo bez chmurki. I jest naprawdę pięknie. Wiecie co? Kupiłam sobie taki specjalny mikser taki shaker w zasadzie do owoców i do warzyw, który można używać na wyjazdach. Pokażę, jak tylko przyjdzie, bo dzisiaj go zamówiłam. Jak tylko przyjdzie, to właśnie chcę go zabrać na wszystkie wyjazdy, bo można go zabrać do samolotu i po prostu kupić sobie jakieś owoce, trochę jakiegoś mleka kokosowego czy mleka jakiegoś migdałowego i zrobić sobie fajny shake. No, myślę, że to dobry pomysł, bo to jest taka zdrowa przekąska. I wymaga to tylko i wyłącznie USB, czyli po prostu ładujecie go na USB i możecie sobie robić parę godzin różne szejki, co na wyjazdach jest naprawdę świetne. Strasznie dużo tutaj ludzi jest.
Więc dzisiaj się już z Wami żegnam. Jutro zabiorę Was nad tutejsze morze, ponieważ jedziemy jutro z Suzy nad morze do Cromer i pokażę Wam, jak tu wygląda morze. Jutro ma być też piękna pogoda, ma być tak jak dzisiaj. Będzie pewnie trochę chłodniej, bo nad morzem jest zawsze trochę chłodniej, ale ja mieszkam dosyć blisko, bo tu jest niecała godzinka. Zobaczcie, jak pięknie, ale ślicznie. Wiecie co, tak się lubię cieszyć każdą taką piękną chwilą. To jest takie cudowne, że człowiek może żyć w takiej pogodzie, w takim klimacie. W ogóle Polska też jest piękna. Polska jest absolutnie przepięknym krajem. Akurat tak się złożyło, że wyjechałam, ale mam tu partnera, mam tu biznes. W zasadzie biznes to mogę mieć wszędzie, ten, który robię, bo to nie ma znaczenia, w jakim kraju jestem, ale jakoś tak tutaj, no w każdym razie tutaj jest w tej chwili mój dom. A czy tu pozostanie? To jest ciekawe pytanie, ale myślę, że już w tym wieku to już chyba nie będę nic zmieniać. Chociaż uczę się hiszpańskiego bardzo intensywnie i chciałabym jeszcze kiedyś może kupić mieszkanie w Hiszpanii na tak, żeby sobie, wiecie, tutaj jak jest brzydka pogoda, listopad, grudzień, to żeby sobie pojechać tam i posiedzieć, może trochę wynajmować, po prostu zainwestować jakieś pieniądze. No ale jeszcze mi trochę brakuje, bo nie chcę kupować na raty, chcę kupować za gotówkę, więc jeszcze trochę, a poza tym też nie wiem, w jakim miejscu w Hiszpanii, więc jeszcze muszę jechać do Alicante, zobaczyć, jak tam jest, bo tutaj Andaluzję to już znam bardzo dobrze, w okolice Malagi, no ale jeszcze chcę zobaczyć, jak wygląda tam wyżej. Tam są podobno piękne plaże. Byłam w Barcelonie, teraz jadę też do Madrytu na początku października na spotkanie kobiet mieszkających w Hiszpanii. Też jadę z plasterkami, także myślę, że jakieś fajne znajomości będą. No i tak to życie właśnie wygląda, że się wyjeżdża, że się koresponduje, że się nagrywa, że się po prostu rozmawia. I to jest naprawdę super fajne, że można znaleźć taką swoją niszę jeszcze na emeryturze i dobrze wyglądać, dobrze się czuć. I to jest naprawdę fantastyczne. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i zapraszam na jutro. Trzymajcie się, dziewczyny.